Mm, siema, siema. Na streamie. Trochę smutno mi. Trochę mi jest smutno i to sm- bardzo, bardzo smutno mi jest. Mm, wbiją jacyś ludzie. Czy jest ktoś? Nikt na razie nikogo nie ma. Szkoda. Mhm. Smutno mi jest, bo mi ukradli premkę. Mm. Przyszło każdemu powiadomienie, czy nie? Siema, mam live'a.
Halo.
No co?
Gra?
No. Gram, ale to zaraz będę. Po...
Co?
Poczekaj chwilę, dobra? Poczekaj tak trzydzieści minut. Bo ja idę sobie coś.
Nie.
No to tak dwadzieścia, no.
To nie.
No to ja do ciebie wbiję, jak, jak będę miał wszystko.
Ja nie mogę tak długo, bo do mnie ciocia przyjedzie dzisiaj.
No to, no to nie, no kurde, no to, to a tak o, o szesnastej będziesz mógł?
Nie.
A o której?
Yy, koło wpół do dziesiątej wieczorem.
O matko boska, chłopie, to ja wtedy będę na polu.
Będziesz robił.
Belki układam.
To czemu nie możesz tak? Co?
Chłopie, teraz to u mnie balują, a nie. O dziesiątej, o dziesiątej to ja będę ten.
Matko.
B- Brat baluje, chłopie, a o dziesiątej to ja będę układał belki. <laughs> Tam na polu jest ponad dwieście belek teraz.
Co będziesz robił za dwadzieścia minut?
No, no nie wiem, będziemy układać pod wiatą. Znaczy ja będę układał. <laughs>
To za ile będziesz, za ile przyjdziesz?
No tak będę o dwunastej dopiero grał.
Wiesz, że za dwadzieścia minut.
Ale nie, mi, ja myślałam, że ten, że chodzi ci o ten, kiedy skończysz, kiedy skończę układać belę. No to tak to ja o dwunastej bym już, chłopie, przyszedł. Jakbym miał już skończyć to, to wszystko.
Tak jak ty live'a masz.
No. Hopę.
Minuty.
No minut temu mam live'a. Czekaj chwilę. Poczekasz chwilę? Muszę coś kolegom powiedzieć. Siema, Caterfish. Dobra, to ja kończę, nara. Caterfish. No co chcesz, Caterfish? Ja już jestem. Ogłoszenie, wbijcie wszyscy na mojego live'a. Wbijcie wszyscy na mojego live'a, muszę wam coś powiedzieć. Wbij, powiedz każdemu tam, żeby ten.
Halo?
Weź każdego tam wymutuj i powiedz im, żeby ten.
No dostałem bana na K H C, bo to ścierwo. Yy, dobra.
Weźcie, weź im powiedz, zmutuj ich na chwilę i powiedz im, żeby wbili na mój kanał. Bo muszę sobie...
Kurwa, po chuj mają wbijać na mój kanał, jak i tak cię nikt nie będzie oglądał wtedy. Ej, weź opuść K C M C.
Chłopie, jak mi ukradli premkę. Muszę sobie pójść kupić nową, no.
Tak? Dzięki Bogu.
Kurwa. Steve, ukradli mi premkę. <laughs> Co chcesz, Caterfish? Chłopie, smutno mi jest, że mi ukradli premkę. Bardzo smutno mi jest.
Z dwóch.
Bardzo, bardzo, bardzo. Siema, trzy osoby. Zostawcie suba, łapkę w górę. Dobra, ja kończę na chwilę live'a, bo, bo idę sobie do sklepu, kurde, po w kartę. <laughs> Kupić sobie tego premkę, bo mi ukradli. <laughs> Nara. Idę, kończę live'a i tak za dziesięć minut będę odpalać live'a. Elo.